I rodzi się pytanie, czy polski Reserved chce być jak hiszpańska Zara? Sprawdźmy to. Kamizelka ze spodniami lniana w prążek. Bardzo hot, bardzo w trendach, dobry skład materiałowy. Top lniany, który w Zarze był wiralowy w zeszłym roku, identyko. Biała lniana kamizelka, super modne już od zeszłego roku, bo ja już w zeszłym roku pokazywałam Wam te kamizelki, są bardzo w trendach, o hit. Letnia sukienka denimowa z jeansu, bardzo, bardzo w trendach. Wiskozowe, garniturowe spodnie, szeroka nogawka, bardzo, bardzo podobne do tych z Mango, które ja mam z zeszłego roku, o które bardzo często mnie pytacie. Bardzo w trendach. Każdą z tych rzeczy można zrobić bardzo fajną stylizację, nawet taką basicową. Ona ma nowoczesne fasony, ma bardzo dobry skład materiałowy. W Reservedcie już nie tylko ciotka Klotka, ale też nowoczesna, dobrze ubrana kobieta.
I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I make 'em all day. I get one down in a second if you wait. I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name.